Siema, witajcie na moim kanale, ja jestem Sagi, a to kolejny odcinek Cities Skylines. Ale zanim zaczniemy, mam do was jedną sprawę. Ostatnio sobie uświadomiłem, że nasze miasto nie ma jeszcze nazwy, więc tutaj pytanie do was, jak ona ma brzmieć? Napiszcie oczywiście tą nazwę w komentarzu, a później zmienimy nazwę miasta. Więc zapraszam do odcinka. No i dobra, jak widzicie, jesteśmy już w naszym mieście i trochę się pozmieniało. Zmieniłem tak naprawdę cały wjazd tutaj do naszego miasta, czyli zmieniłem tą drogę jednopasmową na autostradę. Teraz zapytacie, czemu przy takim małym miasteczku jest potrzebna aż taka autostrada? Dlatego, że to jest już pomysł na przyszłość. W tym miejscu prawdopodobnie będziemy budować most, naprawdę cholernie duży most, który będzie się przeprawiał na drugą stronę tej rzeki, a że rzeka jest naprawdę ogromna i nawet nie wiem tak naprawdę, czy będzie się dało zrobić aż tak wyrąbany ten most. Spróbujemy, zobaczymy. No, ponieważ po drugiej stronie, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, również chcę zbudować ciąg dalszy naszego miasta. Ale teraz tak, jak zobaczycie, w tę stronę również zrobiłem odnogę autostrady, która łączy się tutaj z tą strefą przemysłową, żeby był łatwiejszy, fajniejszy dojazd, która leci sobie tutaj dalej, tutaj się na razie kończy. Ponieważ w tym odcinku, jeżeli nam się uda oczywiście, już nie będę tak planował, bo w poprzednim odcinku już wiecie, jak się kończą plany w Cities Skylines, ale cóż, może w tym odcinku nam się uda. W tym miejscu pociągniemy sobie autostradę dalej, która będzie tak naprawdę początkiem naszego miasta o dużym zagęszczeniu, czyli budynki wysokie, budynki wysokie mieszkalne, budynki o dużym zagęszczeniu handlowym i tak samo zrobimy tutaj też strefę biurową, która działa tak samo jak przemysł, tylko do niej potrzebni są wykwalifikowani pracownicy po studiach. Ale to dlatego mówię to dopiero później, bo zanim to zrobimy, musimy sobie też postawić politechnikę, ale to zobaczycie już nieprawdopodobnie w kolejnym odcinku. Więc taki jest plan ogólnie na to całe miasto, czyli tutaj robimy nową strefę, nowe wielkie osiedle, praktycznie tutaj zaczynamy miasto i chyba będziemy zmuszeni do tego, żeby w tym miejscu wykupić sobie kolejny skrawek ziemi, <laughs> żeby od tego tutaj miejsca również poprowadzić autostradę, żeby był dużo łatwiejszy dostęp do tej strefy, żeby się nie korkowało jakoś tak bardzo, wiecie, żeby była obwodnica, którą możemy sobie przejechać w dwie strony. Ale zanim to wszystko zaczniemy, wybudowałem tutaj taką bardzo słabą strefę, ale to będzie właśnie taka strefa mieszkalna, żeby tylko zapchać na razie nasz popyt na tych mieszkańców. I jest ona tutaj naprawdę konieczna, tak naprawdę, niestety. Myślałem, że tutaj się już bez tego obejdzie, ale przed wybudowaniem tego dużego osiedla potrzebujemy no dość sporo jeszcze mieszkańców, a zapotrzebowania mamy ogromne. Przez to, jak widzicie, w przemyśle mamy brak pracowników, więc to też jest kolejny, też bardzo duży problem, bo nie ma kto pracować po prostu w naszym mieście, a też nie mamy jakichś przyjezdnych, bo też nasz przemysł nie jest jakiś bardzo wygórowany. Z tego co wiem, ja tutaj poprowadziłem wodę, tak, poprowadziłem, ale nie tutaj, tutaj jeszcze jest potrzebna woda. No i tutaj zrobimy strefę jeszcze jedną małą handlową, żeby gdziekolwiek tutaj mogli w ogóle robić zakupy.
Myślę, że tutaj jeszcze też możemy zrobić, bo tutaj, chociaż nie, wiecie co, tutaj już nie, ponieważ w tym miejscu, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, chcę wybudować tą strefę rolniczą, więc no to będzie troszeczkę dziwnie wyglądało, że tutaj będzie rolnictwo, a od razu obok będą jakieś domki, no ale jakoś tego nie mam gdzie wcisnąć zbytnio. Tutaj jeszcze możemy dalej pocisnąć tą strefę rolniczą, ale na razie musi tak to wyglądać. Jak zobaczycie, tutaj też mam jakiś taki dość duży teren, tutaj też możemy właśnie zrobić tą strefę rolniczą. Ale no naprawdę na gwałt potrzebujemy w tym momencie pracowników i potrzebujemy mieszkańców. Tutaj wiecie co, możemy jeszcze sobie w sumie czemu nie. Tutaj jeszcze możemy sobie zrobić tą strefę handlową, bo też na nią jest zapotrzebowanie. Tutaj mieszkańców, no to będzie taka dzielnica na zapchaj się, taka zapchaj dziura naszego miasta. Tutaj też walniemy, tak naprawdę wiecie, tutaj nie zależy mi zbytnio na tym, czy będzie mi się dobrze <laughs> żyło, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak tragicznie, bo jak widzicie, to możliwe, że będziemy musieli też tutaj postawić na przykład nową klinikę, chociaż tutaj by się bardziej przydała, tak szczerze, nowa klinika. No, tutaj by się bardziej przydała. Czy jakbym postawił klinikę tutaj na przykład, to ona obejmie to i to, tak, obejmie. Postawimy sobie ją teraz, bo ona się tu bardzo, bardzo przyda. Jeżeli chodzi o, właśnie, jeżeli chodzi o jednostkę straży pożarnej, też ją możemy tutaj dać, ona się też tu przyda, więc no troszeczkę musimy wydać teraz pieniędzy. Szkoła. Szkoła podstawowa. Też się tu przyda. <laughs> Wszystko się tu przyda w zasadzie. Ale sobie ją damy tutaj. I myślę, że szkoła podstawowa na razie tutaj wystarczy. Szkoła średnia może szkołę średnią gdzieś tutaj, chociaż nie wydaje mi się, że to dobry pomysł. Dobra, na razie tak. Na razie ja włączam timelapsa i widzimy się, jak to się wszystko wybuduje. No i dobra, jak widzicie, zapotrzebowanie na mieszkańców już nam praktycznie do zera spadło, ale tutaj jeszcze mamy troszeczkę wolnej przestrzeni na budowę dla naszych mieszkańców, więc na razie to jak widać styka. Jedyny problem z tego, co widzę, to cały czas jest zapotrzebowanie na strefę handlową, którą no mało co mam zrobić tak naprawdę w tym momencie. Ale tak możecie też zauważyć, że naprawdę dużo osób w tym momencie korzysta z naszej autostrady już, więc cały ten dojazd, tak samo tutaj jak widzicie, naprawdę to ułatwia dużo sprawę, ponieważ jest taka pewna mechanika, którą właśnie którą nam dodaje ten mod, która pozwala nam ustalić prędkość na drogę. Standardowa prędkość na drodze na autostradzie, jak widzicie, to jest 100 km na godzinę. My sobie ją podwyższymy do 100 km na prostych drogach. Natomiast na rondach będzie do tego 100 na godzinę, ponieważ bardzo nienaturalnie wygląda to, jak te samochody jeżdżą na tych rondach, jak jest większa prędkość, więc zrobimy to w ten sposób. No jak widzicie, dlatego teraz wszyscy chętniej wybierają drogę po autostradzie, czyli żeby na przykład wyjechać z miasta, niż rąbać się tymi uliczkami wszystkimi przez te wszystkie tereny zabudowane. Ponieważ sztuczna inteligencja w tej grze jest tak zaprojektowana, że ona szuka jak najszybciej, jak najszybszej, jak najmniej korkowej drogi do celu. Może nie, może inaczej. Nie najmniej korkowanej, bo właśnie tam, gdzie są korki, tam się najbardziej w sobie zazwyczaj cisną te NPC, można powiedzieć. Wybierają drogę, która jest najszybsza, w którym najkrótszym czasie dojadą po prostu do celu. Tak jakby mieli, wiecie, włączonego GPS-a i pokazuje im dokładnie jakąś tam daną godzinę, i które będą najszybciej, nie? Więc tak to działa mniej więcej. No jak widzicie, kurczę, działa to bardzo dobrze. No kurde, tutaj ustawiłem na tym rondzie, widzicie, 100 na godzinę. I patrzcie, jak tutaj zapierdzielają te wszystkie samochody. Aż to jest zabawne, po prostu się wrąbują jeden w drugiego tutaj praktycznie. No ale cóż, działa. Najważniejsze jest to, że to działa i naprawdę serdecznie polecam. Możecie również budować oczywiście jakieś wielkie ślimaki, jakieś, wiecie, jakieś podziemne tunele. Spoko, to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązania. Podziemne tunele, na przykład przez centrum miasta, które ułatwiają dostęp do innych jakichś dzielnic. To jest mega super sprawa i to naprawdę obciąża ruch. Albo na przykład jakieś górne, jakieś ulice na podwyższeniu, to też naprawdę bardzo dużo daje. Natomiast na początku w takim mieście tutaj mi się wydaje, że na razie to powinno wystarczyć. A teraz to wasze zdrowie, dzisiaj czarna woda. I teraz rozkminiamy, co możemy dalej zrobić, bo też jak widzicie, cały czas brakuje tych pracowników, brakuje wykształconych pracowników. Nie, w ogóle brakuje pracowników, tak. No kompletnie. Mamy za mało mieszkańców, co jest moim zdaniem trochę dziwne, ponieważ zrobiliśmy teraz całkowicie nową strefę. Chyba że musimy to sprawdzić. Musimy wejść w zakładkę hałas. Ojej, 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 dobra. Tutaj już nie możemy nic wybudować, niestety, bo naszym mieszkańcom będzie się okropnie żyło przez te rąbane wiatraki. Teraz, patrząc na to, że mamy 100 tysięcy, patrząc na to, że jeden wiatrak generuje tylko 6 watów, maksymalnie pewnie 8, zależy też pewnie od dnia, czy jest wiecznie, czy nie, to ja bym je wyrąbał, bo tutaj one bardzo dużo zajmują miejsca i postawił nowe te turbiny wiatrowe. To jest pomysł, moim zdaniem, dość dobry, tyle że ile tutaj musimy postawić tych wiatrowych. Postawimy ze 4, to troszeczkę nam budżet zniszczy, bo mieliśmy już 100 koła, natomiast w tym momencie mamy 60 tysięcy. Zarabiamy całkiem spoko, więc jest ok. Nie są też to ogromne przychody powyżej 10 tysięcy, które są, no jak się miasto zarabia 12, 13, 14 tysięcy, to już jest ok, to na takiej ilości pieniędzy można fajnie budować już miasto. I teraz, czy jesteśmy w stanie się tego pozbyć? Nie wiem, czy nie będziemy musieli postawić jeszcze jednego Takiego wiatraka. I teraz chwila, chwila przerwy, zobaczymy, czy to się zupgrade'uje. Dobra, no produkcji energii mamy całkiem sporo, więc zaryzykujemy i zniszczymy te wiatraki, bo one za dużo miejsca tutaj zabierają, a też utrzymanie ich coś kosztuje i wyglądają okropnie. Natomiast przez to postawimy jeszcze jeden na przykład taki wiatrak. I ile będziemy mieć w tym momencie prądu? O kurde, czekajcie, o Jezus, stop, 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 stop. Tutaj nie ma prądu. Teraz powinien być wszędzie. Tak, jest, dobra. Jest wszędzie prąd i teraz musimy zobaczyć, jak się zachowa nasz prąd w mieście, czy będziemy musieli dodawać kolejny wiatrak. Wiatrak to jest turbina wiatrowa. Dobra, wiecie, co mnie dziwi? Że brak wykształconych pracowników niby na razie. A jak wygląda to szkolnictwo? W tym momencie w szkole średniej rzeczywiście mało osób się tutaj uczy. Oj, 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 nie wiem, czy nie będzie... Ale patrzcie, na przykład dostępność szkół średnich jest ogromna. Ale tu chodzi... Nie, czekajcie, tu chodzi o podstawówkę, tak? Tak, wykształcenie to jest po prostu podstawówka. A tutaj na przykład pracuje koleś z dobrym wykształceniem, a nie mogą znaleźć nikogo z podstawowym. Więc rzeczywiście brakuje podstawówek, zaraz zobaczymy. No nie, no wszędzie są podstawówki, to nie wiem. W sumie teraz wiecie co, teraz już nie wiem, jak mam niby to zrobić, żeby to rozwiązać. No ale cóż, dziwne to jest. To mi się akurat nigdy nie podobało w tej grze. Takie rzeczy się niestety dzieją. No i dobra, patrząc na to, że rozwaliliśmy tutaj tą turbinę wiatrową, to możemy dalej troszeczkę pociągnąć to osiedle. I na przykład w tym miejscu możemy zrobić kolejną strefę handlową, której tak bardzo nasi mieszkańcy wyczekują, tak długo je wyczekują. Czekajcie, to zniszczymy i tutaj damy strefę handlową. Tutaj się nie opłaca, tutaj się nie opłaca, tutaj pociągniemy dalej. I wydaje mi się, że tutaj też możemy zrobić tą strefę handlową jeszcze, bo naprawdę jej potrzebują, a tutaj już walniemy strefę dla mieszkańców. Trochę to głupio wygląda, nie powiem, że nie. No ale to osiedle, tak jak wam mówiłem, jest tylko zapchaj dziurą, jest tylko czymś, co jest środkiem do celu, żeby w niedalekiej przyszłości stworzyć tutaj naprawdę dobrze prosperujące, duże miasto. Do tego potrzebujemy naprawdę ogromnej ilości gotówki. Chwilę poczekam, uzbieramy trochę pieniędzy i zobaczymy co... Ojej, nie ma tu wody. O, to jeszcze chwilka. I teraz. Chwilę poczekam i zobaczymy, co tam uda mi się wykombinować. Wiecie co, tak ogarnąłem, co może być naprawdę taką naszą dużym problemem w tym mieście, a są to seniorzy, których jest aż 25%, dorosłych jest 31%, czyli w sumie najwięcej, ale tych seniorów jest naprawdę dużo, a jest mało dzieci, więc jest troszeczkę lipa. Nie wiem, czy na przykład w tym miejscu chyba musimy dać jakiś park na przykład, chociaż nie wiem, czy to coś zmieni, ale tak czy siak przyda się tu jakiś park. Ale dobra, postawimy go tutaj, chociaż tutaj już jest jeden park, więc dziwne, że on aż tutaj tak nie rezonuje na te wszystkie domy w pobliżu. Czekajcie, jakbym go przeniósł na przykład bardziej gdzieś tutaj. A, wiecie co, on ma strasznie, strasznie mały, mały zasięg rażenia. Lepiej tu postawić coś, co ma go naprawdę dużego. To ma całkiem spory zasięg. Co to jest? Park dla psów, dobra, to nie pomoże. Ten duży plac zabaw ma Dość spory zasięg. I gdzie go możemy postawić? No tutaj rozwaliłem, to niech będzie tutaj duży plac zabaw. Mam nadzieję, że troszeczkę im to pomoże w robieniu dzieci. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Kurczę, powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony z tego, jak funkcjonuje tutaj ta droga cała. Dobra, czyli zrobiliśmy to osiedle. Jak widzicie, cały czas mamy duże zapotrzebowanie i mamy 90 tysięcy. I całkiem dobre przychody. Więc ja tak naprawdę poczekam i planujemy to osiedle, czyli robimy już plan tego miasta w przyspieszonym tempie. Spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I chyba jednak, wiecie co, żeby już to wszystko mieć z głowy, kupię kolejny teren. Tutaj zrobimy z tego zjazd i walniemy tutaj już gotowo, już całe gotowe osiedle. Więc ja czekam na pieniądze, bo będziemy ich potrzebować naprawdę dużo i widzimy się po całym timelapsie, już po wybudowaniu wszystkiego. Zapraszam do oglądania. Dobra, jednak się jeszcze na chwilę wtrącę przed budową całego tamtego osiedla. Jak widzicie, mój park miejski, tutaj ten główny wybudowany, wbił czwartą gwiazdkę już w tym momencie. Ja tutaj dodałem też fajne przypisy jakieś, takie jak nocne wycieczki, które nam przyciągają więcej odwiedzających i kampanię reklamową, która również nam przyciąga tutaj więcej odwiedzających. Jak widzicie, mamy z tego nawet dość sporo przychodu tak naprawdę. I odblokowała mi się tutaj rzecz taka jak plac zabaw. I w sumie wygląda to całkiem spoko. Tylko się dziwnie nazywa. To się nazywa sekcja wspinaczkowa, więc troszeczkę dziwnie, ale no taki plac zabaw jest. I tak naprawdę to tyle. Tutaj jeszcze dodałem jakąś tam kawiarnię, żeby podbić tego level tego i tutaj jeszcze jedną tą szachownicę. A tak to w tym parku tyle. Ten park, ten pośrodku tutaj, on się raczej nie zupgrade'uje już, bo on nie ma tutaj za mało miejsca na cokolwiek, żeby tutaj to jakoś fajnie rozbudować. Ale i tak wygląda całkiem spoko, fajna taka uliczka, takie aleje przy osiedlu. Ludzie sobie chodzą, spacerują, więc w sumie spoko. No i dobra, patrząc na to, że mamy 150 tysięcy, myślę, że to jest troszeczkę za mało. Dochody nam znowu trochę spadły. To musimy chyba wziąć pożyczkę, chyba że poczekamy jeszcze trochę dłużej, ale wydaje mi się, że bez sensu. Weźmiemy sobie pożyczkę na 60 tysięcy, mamy w tym momencie 210 i zaczynamy budowę. Zapraszam po raz kolejny.
Siema. Ogólnie powiem wam tyle, że coś się odjebało. Straciłem wszystkie pieniądze, bo zbugowała się gra. Nacisnąłem wyrównywanie terenu, że was nie skłamać. Wyrównywanie terenu. Wyrównuję obszar. Nagle mi się pojawił taki kanion. Dziura chyba do maksymalnego poziomu, jaki w ogóle jest możliwy. A później chciałem to wyrównać i wyrąbało to do góry. Więc mamy śmieszną rzecz na środku miasta, będzie przepaść. Taka tylko dziura. Małe zapadlisko, nic nadzwyczajnego. Najbardziej boli mnie to, że ja pierdolę, nie miałem pieniędzy, straciłem na taką dziurę, bezsensowny jakiś bóg. Nie wiem, czy to przez właśnie moda jakiegoś wygranego. Straciłem 200 koła na tym. Trochę lipa, wam powiem. Jest bardzo lipa. Rozkminiałem jeszcze, jak zrobić tutaj dokładnie to osiedle. Jak ja na nie pomysł. Chcę tutaj je zamknąć jakoś, do tego tutaj dołączyć. Ale nie wiem, czy też chcę dokładnie robić to tą drogą, bo chciałbym tutaj zrobić tramwaje, które moim zdaniem będą tutaj dość spoko pasowały. Mamy tylko 10 tysięcy, no to są jaja, nie? No to są jaja. Co się tu odwaliło, to grubo, no. Szkoda w ogóle, szkoda <laughs> cokolwiek gadać, no co to jest, no. Jak to się, no i teraz nie ma co tego, wiecie, nic z tym teraz robić, bo to będzie tylko szkoda pieniędzy tak naprawdę na takie rzeczy. O cholera. Nic mi nie pozostało, tylko napicie coli.
No i cholera, chyba zakończyć odcinek, no bo to są jakieś jaja, dziura mi się odwaliła w ziemi. No, zmieniliśmy w tym odcinku infrastrukturę, trochę wam pokazałem, jak to działa. Wybudowaliśmy kolejne osiedle. Muszę zrobić to poza odcinkiem, bo zajmie mi to naprawdę dużo czasu, ale teraz zbytnio czasu nie mam niestety dzisiaj. Więc no, ten da się muszę nad tym posiedzieć po prostu długo. Włączę oczywiście nagrywanie i zrobię to poza nagrywaniem całe to osiedle, które chciałem, żeby się ciągło tutaj do samego końca. I całe to nabrzeże tutaj w tym miejscu chciałbym zrobić właśnie jako jedno całkiem spore osiedle, tylko tutaj będzie strasznie nierówny teren. Dlatego na pewno tutaj będzie osiedle, a tutaj, gdzie jest właśnie tak nisko, chciałbym zrobić strefę turystyczną i może jakiś, kurczę, o tutaj na przykład może jakiś park krajobrazowy w tym miejscu byśmy walnęli, na tej górze, jakoś fajnie byśmy to zrobili, może jakieś coś pokombinowali. Co jest spoko by tu było tak naprawdę, to fajnie, fajnie by to wyglądało. A tutaj na przykład w dole właśnie zrobić taką strefę turystyczną. No, ale przez to powiem wam szczerze, że w tym momencie mamy, dobra, mam już 50 tysięcy, no nie jest tak źle. Ale przez to coś, to mi się odechciało trochę grać, <laughs> tak kurde wam powiem. No cóż, no ten wyjazd będzie działał, mam nadzieję, dobrze. On ci tutaj poleci cały czas prosto i się połączy gdzieś tutaj, w tym miejscu, z tą drogą. Będą dwa wjazdy do tego miasta, można powiedzieć. No i to główne miasto, myślałem, żeby było tutaj taka strefa wypoczynkowa i biurowo, jak to się nazywa ta strefa? Handlowa, biurowo-handlowa w tym miejscu. Wiecie, taka strefa kasynowa jakaś, bo takie rzeczy też da się robić w tej grze. A tutaj po środku w tym miejscu zrobić bardzo dużą strefę mieszkalną. No to są takie moje dwa założenia, które zrealizuję już podczas nagrywania, ale już w następnym odcinku na timelapsie wam po prostu to przekażę. Więc bardzo wam dziękuję za dzisiejszy odcinek, w którym się też zbytnio dużo nie wydarzyło, ale ta gra jest taka, że ona zabiera cholernie dużo czasu, a czasem się... Mam nadzieję, że materiał był całkiem interesujący. Może zostawić oczywiście subskrypcję, jeżeli to, co robię, ci się podoba, i łapkę w górę pod tym filmem. Więc dzięki i elo!